Klaudia, wygląda na to, że szukasz znajomych.
Tak. Szukam.
A dlaczego?
<laughs> Dlaczego? No, czuję się samotnie i szukam znajomych, tak? A z drugiej strony już przerabiałam dużo aplikacji, wiadomo, w internecie, więc wiem, jak to działa, raczej nie działa, więc wychodzę do ludzi, o tak bym powiedziała.
I jak ci z tą samotnością?
Eee, to znaczy tak, lubię siebie i umiem być ze sobą sama, więc nie mam z tym problemu, no ale jakby fajnie byłoby z kimś innym jeszcze iść przez życie, o tak bym to powiedziała, nie?
Czyli mówisz y, wyłącznie o, czujesz się samotnie w kontekście romantycznym, czy w kontekście przyjaźni?
Tak, w kontekście romantycznym nie, przyjaźń jak najbardziej jest temat zaopiekowany.
Super. No to słuchaj, jak tutaj szukasz, jesteś otwarta, panowie, <laughs> to powiedz, jak się w ogóle teraz randkuje?
O matko. <laughs> Dużo ghostingu, dużo właśnie takiego po prostu, nie wiem, no te aplikacje strasznie jakby spłycają w ogóle kontakt, że tak powiem. Jakby mam wrażenie, że jest to tak wszystko szybkie, właśnie jak te przewijanie na tym Tinderze, tak samo szybko rozpoczyna się rozmowa i kończy rozmowa i nigdy nie wiadomo, kiedy się skończy i ciągłe to napięcie, że nagle jednak zignoruje i nie odpisze i w ogóle zanim jeszcze cokolwiek się rozkręci, więc no nie jest lekko, <laughs> tak bym powiedziała.
Um, a co byś mogła poradzić? Jak, tak jakby twoja porada mogła wpłynąć naprawdę na facetów, to co by to mogło być?
Dla mnie ważna jest komunikacja i ważna właśnie jasność, tak? Jeśli komuś nie pasuje, no dlaczego nie napisać? Ja w ogóle z tego wynik- wychodzę i sama tak robię. Jeżeli coś mi nie pasuje, to piszę. No, ale jestem chyba w mniejszości. Przynajmniej tak wygląda.
Mhm.
No i to jest ten dla mnie ból chyba największy tak naprawdę.
A czy myślisz, że my kobiety też popełniamy jakieś błędy w tym randkowaniu? Tak mów, myśląc globalnie oczywiście.
Ja, ja, jak, jak słyszę od mężczyzn, no tak, ale no nie wiem, no ja jakby na sobie się ten nie...
Dobra, powiedz, powiedz co słyszałaś, powiedz, <laughs> powiedz co słyszałaś.
Nie, no właśnie podobny problem na zasadzie takiej, że no właśnie, y, y, że też szukają, a nagle potem gdzieś to albo się urywa, albo jednak coś tam, wymagania są, nie wiem, no, że coś tam zaczynają pisać, potem jednak kończą, albo jakieś takie sygnały dają na przykład w jakimś tam kierunku, potem gdzieś tam się kończą, no, no, no jakby tak, takie, takie coś słyszałam.
Mhm. Czyli w dwie strony o tym ghostingu możemy, możemy mówić.
No niestety.
Okej, okej. Słuchaj, a jak myślisz, co by pomogło, żeby tego ghostingu nie było? Bo ja rozumiem, jasna komunikacja, która mówi, nie jestem zainteresowany, nie jestem zainteresowana, ale ja z kolei myślę, że to jest jakiś głębszy problem w ogóle zbyt łatwego odpuszczania, ale to jest tylko moja teoria. Pytanie, jak ty o tym myślisz, nie?
Mm, ja myślę, że, że trochę brakuje takiego właśnie y, widzenia, że po drugiej stronie tego ekranu, no bo nie widzimy się na żywo, zanim to jeszcze dojdzie do, do tego, to już to się dzieje, y, że ktoś tam jest realny i ma te emocje. I tutaj mi się wydaje, że brakuje nam po prostu tej empatii, że po drugiej stronie ekranu jest ktoś, kto faktycznie czuje, nie?
Mhm.
No.
I przeżywa odrzucenie.
Dokładnie tak.
Mhm.
Nawet jeśli to było kogoś randomowego, jeszcze go nie poznał, tak?
Czyli co, Klaudia, przesyłamy taki, taki message w świat, że kochani, nie ghostujmy się nawzajem.
Zdecydowanie tak.
No właśnie, czysta komunikacja, proste, nie? Proste informacje.
Dokładnie.
I wtedy i sza- dużo szacunku do drugiego człowieka.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Dobra, dzięki Klaudia. Słuchaj, i nie mikrofon, tylko dzięki.
<laughs> Dziękuję.
I powodzenia w znalezieniu wartościowej relacji.
No właśnie. Dziękuję. Wierzę, że się uda. <laughs>